Zgadza się i osiągnięcie, i styl chyba, prawda? Jedna z najlepszych nocy w Lublinie w sporcie w ostatnich latach.
Tego nie wiem, ale na pewno moja, więc jest to mój największy sukces, pomimo tego, że mam dwa medale Mistrzostw Polski w kolorze złotym. Tutaj ten sukces, można powiedzieć, swoimi rękami od samego początku wyciągnąłem z parkietu. I tak jak wspomniałeś, moja to jest najlepsza noc w Lublinie.
No i też dzisiaj mam wrażenie, że robiłeś wszystko, żeby jednak dostać statuetkę MVP, bo grałeś jak rasowi rozgrywający na najwyższym światowym poziomie.
Dziękuję bardzo. Powiem Ci szczerze, że jakoś z Bielskiem czuję tą grę ich zawodników w bloku, więc jakiejś takiej szczególnej taktyki nie ustawiałem. Po prostu grałem to, co mi tutaj na widelcu się nałożyło i to funkcjonowało, więc ja tutaj nie musiałem nic zmieniać, kombinować. Po prostu strzelałem sobie tam, gdzie akurat uważałem, że będzie największa szansa na zdobycie punktu no i wychodziło to super.
No tak, dzisiaj świetny Ziombrowski, no środek to powinien cię po rękach całować za to, jakie ciasteczka im tam wysmażałeś.
Tak, no dzisiaj fajnie, wiesz co, bo jedna rzecz, że Bielsko dużo grało z czytania na środku, więc tym środkiem można było grać. Pozwalało mi na to przyjęcie, jak najbardziej było stabilne na długości całego meczu, więc tak myślę, że mogłem dużo więcej tym środkiem pograć, ale wiesz, ostatni mecz, niech każdy troszeczkę tego tortu zje.